dziesięć. Komondor. Na pierwszy rzut oka wygląda jak mop, ale niech cię nie zmyli ta fryzura. To nie dekoracja z włóczki, to żywa legenda Węgier. Komondor został stworzony do pilnowania stad owiec w nocy. Jego sierść, te charakterystyczne dredy to nie przypadek. Chronią go przed zimnem, wilkami i ludzkim ostrzem. Potrafi godzinami leżeć nieruchomo, zlewając się z otoczeniem, a potem w jednej sekundzie rzuca się do ataku. Złodziej myśli, że to dywan, a wtedy komondor pokazuje, dlaczego przez setki lat nikt nie odważył się podejść do jego stada. dziewięć. Bull Mastiff. W dziewiętnastowiecznej Anglii strażnicy lasów mieli poważny problem z kłusownikami. Potrzebowali psa cichego, szybkiego i silnego. Nie szczekającego na każdy szelest, tylko takiego, który potrafi działać bez ostrzeżenia. Tak narodził się Bull Mastiff. Pół mastiff, pół bulldog. Idealne połączenie instynktu i siły. Nie atakuje dla zabawy, nie szczeka bez powodu. Jego zadaniem było obalić człowieka, obezwładnić go i czekać. Nie znajdziesz w nim paniki ani strachu. To pies, który wie, że wygra każdą konfrontację. sześćdziesiąt kilogramów czystych mięśni, posłuszeństwa i instynktu obronnego. Wystarczy jedno jego spojrzenie, by każdy włamywacz zrozumiał, że zrobił duży błąd. osiem. Akita Inu. Pies o duszy samuraja. W Japonii przez wieki uważano go za symbol odwagi, honoru i lojalności. To rasa, której nie da się kupić tanim jedzeniem czy sztuczką. Akita nieufnie podchodzi do obcych, ale gdy pokocha, to na zawsze. To pies, który nie potrzebuje poleceń, bo działa z własnego poczucia obowiązku. Złodziej, który wejdzie na teren Akity, nie usłyszy szczekania. Zobaczy zimne, skupione oczy i ciszę przed burzą. A jeśli zrobi krok za daleko, Akita nie odpuści. I co najważniejsze, ona zapamięta. Jej pamięć jest tak dobra, że rozpozna twarz nawet po latach. siedem. Owczarek niemiecki. Legenda, ikona, synonim posłuszeństwa i inteligencji. Od dekad to pierwszy wybór policji, wojska i służb ratowniczych. Ale w domu to nie maszyna. To lojalny, czujny strażnik, który zawsze stoi krok przed zagrożeniem. Owczarek niemiecki wyczuje złe intencje szybciej niż ty zdążysz zareagować. Potrafi rozpoznać ton głosu, ruch dłoni, napięcie w ciele. Działa błyskawicznie, ale zawsze z chłodną głową. I choć jest gotów na wszystko, to w codziennym życiu potrafi być delikatny i cierpliwy, szczególnie wobec dzieci. To właśnie ta równowaga między siłą a empatią czyni go niezastąpionym. sześć. Mastiff angielski. Największy pies na świecie. Nie potrzebuje przemocy, żeby wzbudzić respekt. Jego sama obecność wystarczy, by złodziej obejrzał się trzy razy.
Waży ponad sto kilogramów, a mimo to porusza się z zaskakującą gracją. W średniowieczu pilnował zamków, chroniąc rycerzy i ich rodziny. Był bronią i tarczą jednocześnie. Dziś to łagodny olbrzym, ale tylko dopóki jego rodzina jest bezpieczna. Kiedy poczuje zagrożenie, przełącza się w tryb obrońcy. Nie ma drugiego takiego psa. Spokojnego, majestatycznego, ale zdolnego w sekundę przejść od ciszy do siły, która zatrzyma człowieka w miejscu. pięć. Cane Corso. Włoski gladiator w psim ciele. To nie jest pies dla każdego. Cane Corso łączy inteligencję z czujnością i zrównoważonym temperamentem. Nie panikuje, nie działa impulsywnie. Zanim ruszy, ocenia. Zanim zaatakuje, ostrzega. Jego spojrzenie wystarczy, by człowiek poczuł, że jest obserwowany. Dla rodziny lojalny, cierpliwy i zaskakująco czuły. Dla obcych zimny, nieufny i bezkompromisowy. To pies, który czuje emocje człowieka. Jeśli właściciel się boi, Cane Corso przejmie jego lęk i zamieni go w siłę. A wtedy nawet złodziej z nożem nie ma żadnych szans. cztery. Doberman. Powstał z potrzeby. Dosłownie. Jego twórca, Louis Doberman, był poborcą podatkowym i chciał psa, który odstraszy każdego, kto próbowałby go okraść. Efekt? Stworzył jedną z najbardziej eleganckich i jednocześnie groźnych ras świata. Smukły, szybki, precyzyjny jak skalpel. Nie atakuje chaotycznie, jego ruchy są przemyślane, dokładne, skuteczne. Doberman potrafi bronić, ale też analizować sytuację w ułamku sekundy. To połączenie atlety i stratega. Pies, który wygląda jak model z okładki, ale ma w sobie energię, z którą nie warto igrać. trzy. Belgijski Malinois. To demon szybkości i inteligencji. Ulubieniec jednostek specjalnych, policji, wojska. Ten pies działa, zanim człowiek zdąży pomyśleć. Ma refleks kota, siłę lwa i posłuszeństwo żołnierza. Skacze na trzy metry, potrafi obezwładnić napastnika w sekundę. Ale w domu to pies o wielkim sercu. Oddany, lojalny, kochający. Malinois nie jest dla każdego. Potrzebuje zajęcia, wyzwania, sensu. Bez tego potrafi się nudzić, a znudzony Malinois to jak sportowy samochód z wciśniętym gazem. Dla złodzieja to koszmar, który pojawia się znikąd i znika, gdy jest po wszystkim. dwa. Rottweiler. Cichy, pewny siebie, skoncentrowany. Nie szczeka, obserwuje. Nie ostrzega, działa. Jego przodkowie pilnowali zaprzęgów i pieniędzy rzeźników w Niemczech. Musieli być niezawodni, lojalni i nieprzekupni. Tacy są do dziś. Rottweiler nie rzuca się bez powodu. Najpierw analizuje, a potem wykonuje jeden błyskawiczny ruch. To pies, któremu możesz ufać bardziej niż wielu ludziom, a kiedy złodziej przekroczy próg jego terytorium, już się stamtąd nie wydostanie. jeden. Owczarek kaukaski. To nie pies, to czołg na czterech łapach. Powstał w surowych górach Kaukazu, by bronić stad przed wilkami i niedźwiedziami. Wytrzyma temperatury, głód, ból, nic go nie złamie. Jego siła fizyczna jest potężna, ale jeszcze bardziej imponująca jest jego determinacja.
Owczarek kaukaski nie cofnie się, nawet gdy przeciwnik jest dwa razy większy, a kiedy uzna, że jego rodzina jest w niebezpieczeństwie, staje się nie do zatrzymania. Żaden złodziej, żaden napastnik, żadne zagrożenie nie ma szans, ale dla swojego człowieka to olbrzym o sercu dziecka. Czuły, spokojny, lojalny, aż po grób. Która z tych ras według ciebie jest najodważniejsza? Napisz w komentarzu, a twój pies może trafić do kolejnego odcinka.